Siema, jestem Tytus. Dzisiaj przygotowałem filmiki z TikToka z B M W E sześćdziesiąt pięć i E sześćdziesiąt sześć. Zobaczymy, co ciekawego z tego modelu przygotowali. Napiszcie mi proszę w komentarzu, czy wam się ten model podoba i który wam się projekt z filmiku najbardziej podobał. Wnętrze już takie bardziej nowoczesne, ale nie tak jak w tych nowszych. I no, model wyżej na przykład. Tak jeszcze troszeczkę upodabnia się do tamtego modelu, ale już ten komputer robi robotę. Ten wyświetlacz, nie, z komputera. O, był holowany, bo ma przykręcone lub holował. No, ładnie się prezentuje, to trzeba przyznać, że ładnie się. No, wnętrze, no, też robi robotę, ale tamtej siódemki mi się bardziej podoba. I mi się model wyżej, nowszy od niego podoba. Ale to już mówię, w no, nowszych modelach. A z tych starszych to wam pokazywałem, który mi się podoba. I co? Odsłuchuję wydechu. To do odcinki jedzie. No, a tutaj zlocik, B M K. Dużo srebrnych. Jestem ciekawy, <laughs> czy będzie jakiś inny kolor oprócz tych srebrnych. No, wreszcie czarny. Nie, to jest taki granat. Tu jest czarny. I czerwony. Czerwony to szybszy.
Bardziej mi te zdjęcia przypominają, jakby gościu szykował na sprzedaż. A teraz zobaczymy sobie E sześćdziesiąt sześć, co tam ciekawego przygotowali. To jest model po lifcie. Drifting. Myślałem, że jakieś fajne przeróbki będą jak w tamtych modelach, a tutaj nie. O, tutaj wszystkie czarne szyby ostro. Zabawa we śniegu, okej. To ten na odcinka jedzie. No, nie pojechał. A tutaj co, Alpina? Tamten też ma tak obklejone. To oni tylko wydech pokazują tutaj. Myślałem, że...
Biały też tak fajnie wygląda, ale czarny lepszą robotę robi. Taki bardziej rasowy ten model wygląda. Nie, ten taki bardziej taki, no taki spokojniejszy, taki według mnie, bo czarny taki już ma ostry charakter, ale jak to się to każdy ma swój gust, więc cóż, napiszcie mi proszę, który wam się najbardziej podobał, który wam się najbardziej podoba model z B M W. No i na przykład, czy byście chcieli coś zobaczyć z TikToka, to też napiszcie propozycję lub jakiś produkt do przetestowania, to też napiszcie w komentarzach, postaram się to zrobić. I cóż, do zobaczenia następnym razem.